Niektórzy ludzie po prostu mistrzowsko noszą maski, westchnęła kelnerka, ocierając blat. W tym sęk, odparł kierowca. Nigdy nie wiedziałem, która wersja jest prawdziwa. Ta, która całowała mnie na pożegnanie każdego ranka, czy ta, która widziała we mnie tylko chodzący portfel. Prawie zadławiłem się kawą. To było jak słuchanie własnej historii opowiadanej przez obcego człowieka. I co pan zrobił? Spytałem, zanim zdążyłem ugryźć się w język. Spojrzał na mnie z nad talerza. Odszedłem. Uznałem, że skoro ona naprawdę tak się czuła, to zostanie z nią tylko pogłębiłoby naszą wspólną niedolę. Od tamtej pory jestem w trasie. Czasem zastanawiam się, czy nie powinienem był spróbować tego naprawić, ale wzruszył ramionami. Jak naprawić coś, skoro nie wiesz nawet, co było prawdą? To pytanie prześladowało mnie aż do pokoju numer dwanaście i nie pozwoliło zasnąć przez większą część nocy. W piątek, dokładnie tydzień po tym, jak uciekłem od własnego życia, w końcu pękłem i włączyłem telefon. Ekran rozbłysł niczym plac w centrum Madrytu w noc sylwestrową. czterdzieści siedem nieodebranych połączeń, sześćdziesiąt trzy wiadomości, nagrania na poczcie, których przesłuchanie zajęłoby mi pewnie pół wieczoru. Większość była od Emilii, kilka od mojej siostry, Sary, jedna od szefa i jedna od Kamila, mojego kumpla ze studiów, co było dziwne, bo nie rozmawialiśmy od miesięcy. Najpierw przejrzałem wiadomości od Emilii. Jakub, gdzie jesteś? Martwię się. Proszę, odezwij się. To do ciebie niepodobne. Boję się, że coś ci się stało. Kochanie, cokolwiek jest nie tak, naprawimy to. Tylko wróć do domu. Ale potem dotarłem do wiadomości od Kamila. Stary, co się dzieje? Emilia jest we wszystkich wiadomościach, szuka cię całe miasto. Wiadomości? Jakie wiadomości? Drżącymi rękami oddzwoniłem do Kamila. Chryste, Jakub, w końcu. Odebrał po pierwszym sygnale. Gdzie ty się podziewasz? O czym ty mówisz? Jakie wiadomości? Emilia zgłosiła zaginięcie. Występuje we wszystkich lokalnych kanałach, płacząc, że nagle zniknąłeś bez śladu. Co zrobiła? Włącz kanał dwunasty. Właśnie była w programie śniadaniowym. Ma twoje zdjęcie, błaga ludzi o pomoc. Mówi, że wyszedłeś bez słowa i boi się, że możesz sobie coś zrobić. Po omacku znalazłem pilota i włączyłem telewizor. To była ona. Moja Emilia, stojąca przed naszym domem, trzymająca nasze wspólne zdjęcie z wakacji w Sierra Nevada. Wyglądała strasznie. Ciemne podkrążone oczy, włosy w nieładzie, jakby od dni nie widziały szczotki. Jakub, jeśli to oglądasz, proszę, wróć do domu, mówiła łamiącym się głosem. Nie wiem, co zrobiłam źle, ale cokolwiek to jest, poradzimy sobie.
Nie umiem bez ciebie żyć. Nie mogę oddychać, nie wiedząc, czy jesteś bezpieczny. Wpatrywałem się w ekran z całkowitym niedowierzaniem. Ta sama kobieta, która nazwała mnie żałosnym i duszącym, teraz odgrywała rolę zdruzgotanej partnerki z taką perfekcją. W co ona grała? Telefon zawibrował wiadomość od Sary. Jakub, nie wiem, co się między wami stało, ale Emilia odchodzi od zmysłów. Dzwoniła do mnie z płaczem. Wygląda na szczerze przerażoną. Wyłączyłem telewizor i wbiłem wzrok w sufit. Wszystko, co wiedziałem, wywróciło się do góry nogami. Albo Emilia była najbardziej manipulacyjną osobą, jaką znałem, albo ja zrozumiałem coś opacznie podczas tamtej rozmowy. Lokalne media najwyraźniej uznały moje zniknięcie za temat sezonu. Emilia była wszędzie. W jednym kanale pokazywała nasz salon wypełniony wspólnymi zdjęciami, w innym uchwycono ją przed sklepem, jak kupuje moje ulubione płatki śniadaniowe na wypadek, gdyby wrócił. Najgorsze było to, że wydawała się autentyczna. Gdybym nie słyszał tamtej rozmowy telefonicznej, uwierzyłbym w każde jej słowo. Około południa pod motelem pojawiła się Sara. Nie wiem, jak mnie znalazła, ale zawsze była zaradna. Jakub, otwieraj te drzwi natychmiast, albo sama wezwę policję. Krzyknęła przez cienkie drewno. Wpuściłem ją. Spojrzała na moje wymięte ubrania, sterte śmieci po jedzeniu na wynos i natychmiast przeszła w tryb starszej siostry. Co z tobą nie tak? Zażądała wyjaśnień. Emilia szaleje z rozpaczy. Myśli, że leżysz gdzieś martwy w rowie, a ty tu siedzisz i jesz chipsy? Ona nie myśli, że nie żyje, odparłem głucho. Pewnie świętuje każdą noc mojej nieobecności. Sara zmarszczyła brwi. O czym ty gadasz? Opowiedziałem jej wszystko. O podsłuchanej rozmowie, o słowach o duszeniu się i byciu żałosnym. Sara słuchała w milczeniu, a jej twarz stawała się coraz bardziej zatroskana. Jakub, powiedziała w końcu cicho. Jesteś absolutnie pewien, że mówiła o tobie? A o kim innym? Nie wiem. O pracy, o swojej matce, o tym dziwnym sąsiedzie. Sara wyciągnęła telefon i zaczęła coś przeglądać. Słuchaj, wiesz, że nie jestem największą fanką Emilii. Ale obserwuję ją od tygodnia. To nie jest gra aktorska. To jest kobieta, która szczerze boi się, że straciła kogoś, kogo kocha. Pokazała mi ekran. Profil Emilii w mediach społecznościowych był pełen naszych zdjęć z targu, z wędrówek po górach, chwil, gdy byliśmy po prostu szczęśliwi. Podpisy były surowe, pełne desperacji. Wróć do domu, Jakub. Proszę. Myliłam się co do wszystkiego. Potrzebuję cię.
Kiedy to wrzuciła? Spytałem. Codziennie od twojego zniknięcia. Po kilka razy dziennie. Jakub, ona nie je, nie śpi. Dzwoniła do twojego szefa, płacząc i pytając, czy zachowywałeś się dziwnie w pracy. Wpatrywałem się w zdjęcia. M Y, śmiejący się, całujący, wyglądający jak dwoje ludzi, którzy do siebie należą. Ale w uszach wciąż brzmiał mi jej głos z tamtego piątku. Może po prostu świetnie to maskuje, rzuciłem słabo. Sara złapała mnie za ramiona. A może po prostu źle zrozumiałeś to, co usłyszałeś? Może wyładowywała złość na coś zupełnie innego, a ty założyłeś, że chodzi o ciebie, bo masz skłonność do brania wszystkiego na siebie? Czy to było możliwe? Czy zniszczyłem wszystko przez zwykłe nieporozumienie? Nie wiem już, w co wierzyć, przyznałem. Sara wstała i skierowała się do wyjścia. To się dowiedz. Bo Emilia nie jest jedyną osobą, która umierała ze strachu. I zdecyduj szybko. Ktoś zauważył tu twój samochód. To tylko kwestia czasu, aż zjawią się tu dziennikarze. Niedzielny poranek przyniósł komplikacje, których się obawiałem. Gdy wracałem z baru, zauważyłem wóz transmisyjny na parkingu motelu. Ktoś z kamerą rozmawiał z recepcjonistą. Przykucnąłem za kontenerem na śmieci niczym uciekinier. Potwierdził, że tu mieszka. Wyglądał na przybitego. Płacił gotówką za każdą noc, słyszałem fragmenty rozmowy. Wślizgnąłem się do pokoju przez okno. Telefon wibrował bez przerwy. Kolejne wiadomości od Emilii, od Sary, od obcych ludzi, którzy śledzili sprawę w internecie. Stałem się tematem dnia. Włączyłem telewizor. Moja twarz była na każdym ekranie. A potem znów pojawiła się Emilia, tym razem przed samym motelem. Chcę tylko, żeby wiedział, że cokolwiek jest nie tak, naprawimy to, mówiła przez łzy. Jakub, jeśli to widzisz, wróć. Kocham cię. Nie poradzę sobie bez ciebie. Wyglądała na całkowicie zniszczoną. Albo zasługiwała na wszystkie nagrody aktorskie świata, albo byłem największym idiotą w całym kraju. W poniedziałek nastąpił przełom. Usłyszałem pukanie do drzwi. Nie było to zdecydowane uderzenie Sary. To było coś nieśmiałego, niemal lękliwego. Jakub? Głos Emilii był stłumiony przez drzwi. Jakub, jesteś tam? Serce mi zamarło. Znalazła mnie. Pan w recepcji powiedział, że tu jesteś, kontynuowała. Wiem, że pewnie nie chcesz mnie widzieć, ale musimy porozmawiać. Proszę. Siedziałem na skraju łóżka, patrząc na klamkę. Była tam, niespełna metr ode mnie. Kobieta, którą kochałem przez dwa lata. Kobieta, która nazwała mnie żałosnym. Kobieta, która spędziła tydzień na płaczu przed kamerami.
Nigdzie nie pójdę, powiedziała. Będę tu siedzieć całą noc, jeśli będę musiała. Cisza między nami przeciągała się, przerywana jedynie szumem deszczu. Wiem, że jesteś na mnie wściekły, szepnęła w końcu. Musiałam zrobić coś strasznego, skoro tak po prostu uciekłeś. Powiedz mi tylko, co to było. Zamknąłem oczy. Co ja tak naprawdę wiedziałem? Wiedziałem, że słyszałem jej słowa o tym, że nie może znieść życia z kimś. Wiedziałem też, że publicznie rozpaczała po moim zniknięciu. Jedna z tych rzeczy była kłamstwem. Ale która? Jakub, nie śpię, nie jem, nie potrafię funkcjonować, mówiła łamiącym się głosem. Za każdym razem, gdy dzwoni telefon, boję się, że to policja z informacją, że znaleźli twoje ciało. Emilio, odezwałem się w końcu. Głos miałem zachrypnięty od nieużywania go przez tydzień. Jakub? Brzmiała, jakby usłyszała cud. Jesteś tam. Otworzysz drzwi? Proszę. Moja ręka zawisła nad zamkiem. Przekręciłem go. Emilia wyglądała okropnie. Pięknie, ale okropnie. Cienie pod oczami, których nie ukrył makijaż, włosy spięte w pośpiechu. W jednej ręce trzymała telefon, w drugiej torebkę z moimi ulubionymi pączkami. Przez chwilę po prostu na siebie patrzyliśmy. Potem rzuciła mi się na szyję, szlochając w ranie. Myślałam, że nie żyjesz, szeptała. Myślałam, że straciłam cię na zawsze. Jej łzy były prawdziwe. Jej desperacja była prawdziwa. Wszystko w tej chwili wydawało się autentyczne, ale jej głos z tamtej rozmowy telefonicznej również taki był. Emilio, powiedziałem, próbując delikatnie się odsunąć. Musimy porozmawiać. Weszła do pokoju numer dwanaście. Rozejrzała się po pobojowisku, które tam urządziłem, a jej twarz wykrzywił ból. Och, Jakub. Co ja ci zrobiłam? Usiedliśmy, ona na jedynym krześle, ja na skraju łóżka. Muszę cię o coś zapytać, zacząłem. I potrzebuję całkowitej szczerości. Skinęła głową gorliwie. W zeszły piątek, kiedy rozmawiałaś z matką przez telefon, urwałem, obserwując jej twarz. Powiedziałaś, że nie możesz już z kimś wytrzymać. Że jego obecność cię dusi. Wyraz twarzy Emilii zmienił się z nadziei w całkowite oszołomienie. Co? Kiedy? Wróciłem wcześniej. Byłaś w kuchni. Mówiłaś, że cię irytuje, że nie wiesz, jak z nim żyć. Wpatrywała się we mnie przez długą chwilę. Potem w jej oczach pojawiło się zrozumienie, a zaraz po nim przerażenie. Mój Boże! Jakub, nie. Nie mówiłam o tobie. Więc o kim?
Jej twarz odzwierciedlała całą gamę emocji, szok, ulgę, a potem wstyd. O moim szefie. O Dariuszu. Mówiłam o Dariuszu. Dariusz był dyrektorem marketingu, który używał zbyt intensywnej wody kolońskiej i miał zwyczaj stania zbyt blisko ludzi podczas rozmowy. O Dariuszu? Powtórzyłem. Tak. Od miesięcy robi mi piekło w pracy. Kontroluje każdy mój krok, każe sobie wysyłać kopię każdego maila. Czuję, jakbym nie mogła tam oddychać. Kawałki układanki zaczęły do siebie pasować. Powiedziałaś, żyć z nim? Pracować z nim. Zawołała. Mówiłam, że nie wiem, jak mam z nim dalej pracować. Mama namawiała mnie na rozmowę z kadrami, ale wiesz, jak to jest w korporacjach. Patrzyłem na nią, czując, jak cały mój tydzień udręki nagle nabiera zupełnie innego znaczenia. Mówiłaś o swoim szefie? Tak, Jakubie. Jak mogłeś pomyśleć, że o tobie? Jesteś jedyną dobrą rzeczą w moim życiu. Znowu zaczęła płakać. Kiedy zniknąłeś, myślałam, że może byłam tak zestresowana pracą, że cię odepchnęłam, nawet o tym nie wiedząc. Uczucie ulgi uderzyło we mnie z siłą fizycznego ciosu. Słyszałem, jak mówiłaś, że jest żałosny, dodałem słabo. Emilia zmarszczyła czoło, po czym wyjaśniła, bo Dariusz jest żałosny. To facet w średnim wieku, któremu wydaje się, że podrywanie podwładnych jest szarmanckie. Ukryłem twarz w dłoniach. Jestem skończonym idiotą. Nie, powiedziała, siadając obok mnie na łóżku. Nie jesteś idiotą. Po prostu coś źle zrozumiałeś i zamiast mnie zapytać, uciekłeś. To ludzkie. Sprawiłem, że przez tydzień myślałaś, że nie żyję. Sprawiłeś, że zrozumiałam, jak bardzo cię kocham, poprawiła mnie. Jakub, nigdy w życiu tak się nie bałam. Wzięła mnie za rękę i po raz pierwszy od tygodnia poczułem, że wszystko jest na swoim miejscu. Obiecaj mi coś, szepnęła. Obiecaj, że jeśli kiedykolwiek pomyślisz, że coś jest między nami nie tak, porozmawiasz ze mną, zamiast uciekać do motelu. Obiecuję. Pocałowała mnie wtedy, czule, desperacko, z ogromną ulgą. To smakowało jak wybaczenie. Powrót do Madrytu był surrealistyczny. Emilia przekonała dziennikarzy do odejścia, obiecując im wywiad, a Sara pomogła wyprostować sprawę na policji. Gdy wjechaliśmy na podjazd, zauważyłem, że skrzynka na listy jest naprawiona.
Emilia najwyraźniej wyładowywała stres, zajmując się domem. Uporządkowałam też twoją szafę i posprzątałam w garażu, przyznała. Żałoba sprawia, że jestem nadzwyczaj produktywna. Wewnątrz dom wydawał się inny. Nie dlatego, że coś się zmieniło fizycznie, ale dlatego, że patrzyłem na niego przez pryzmat niemalże utraconej szansy. Kubki w zlewie, książka, którą czytała, zdjęcie z targu. To był dom. To było prawdziwe. Resztę wieczoru spędziliśmy na kanapie, jedząc pizzę i oglądając relacje o moim cudownym odnalezieniu. To było dziwne słuchać naszej historii opowiadanej przez obcych ludzi, którzy nie mieli pojęcia, co się naprawdę wydarzyło. Powiadomienia na telefonie Emilii szalały. Jej posty o moim zaginięciu zyskały tysiące polubień. Czy powinnam im powiedzieć prawdę? Zapytała, przeglądając komentarze miłość zawsze wygrywa. Że wcale nie zostałeś porwany, tylko pomyślałeś, że narzekam na ciebie, gdy mówiłam o szefie? Na litość boską, nie, zaśmiałem się. Niech myślą, że jesteśmy parą idealną. Zasnęła oparta o moje ramię, a ja nie ruszałem się przez kilka godzin. Czułem wdzięczność za drugą szansę. Ale z happy endami jest pewien problem. Są tylko tak silne, jak fundament, na którym je zbudowano. W ciągu następnych kilku tygodni, gdy emocje po moim powrocie opadły, zacząłem zauważać drobiazgi. To, jak Emilia czasem sprawdzała telefon i szybko go odkładała, gdy wchodziłem do pokoju. Jak częściej zostawała po godzinach, twierdząc, że aktualizuje portfolio. Jak nagle zaczęła codziennie chodzić na siłownię, wracając stamtąd dziwnie pobudzona i rozmowna w sposób, który wydawał się wymuszony. Mówiłem sobie, że jestem paranoikiem. Raz już prawie wszystko zniszczyłem przez pochopne wnioski. Emilia mnie kochała. Udowodniła to, gdy mnie nie było. Ludzie nie udają takiego oddania, prawda? Trzy tygodnie po moim powrocie Kamil napisał do mnie: stary, musisz zobaczyć relację Emilii. Natychmiast. Żołądek podszedł mi do gardła. Otworzyłem aplikację. Jej relacja pokazywała ją w modnym barze w centrum, śmiejącą się w grupie ludzi, których nie znałem. Miała na sobie sukienkę, którą kupiła na naszą rocznicę. Godzina publikacji, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Powiedziała mi, że siedzi w biurze. Wpatrywałem się w to zdjęcie, szukając niewinnego wyjaśnienia. Kolejna wiadomość od Kamila zmroziła mi krew. Czy to nie Dariusz w tle? Powiększyłem zdjęcie. Tam, częściowo zasłonięty przez inne osoby, był Dariusz. Jej okropny szef. Śmiał się, trzymając piwo, wyglądając, jakby świetnie się bawił. Moje ręce drżały, gdy wybierałem jej numer. Poczta głosowa. Napisałem, hej, jak tam szukanie nowej pracy?
Odpowiedź przyszła godzinę później. Dobrze. Wciąż w biurze, ale robię postępy. Będę późno. Kocham cię. Kłamała. Była w barze z Dariuszem i kłamała mi prosto w twarz. Czy okłamała mnie też w sprawie tamtej rozmowy? Czy Dariusz wcale nie był problemem? Nie spałem tej nocy. Leżałem obok niej, gdy wróciła o północy, pachnąc perfumami i alkoholem. Mruknęła coś o tym, że w biurze było duszno i potrzebowała świeżego powietrza. Następnego ranka udawałem, że wszystko jest w porządku. Jak późno będziesz dzisiaj? Zapytałem. Nie wiem, mam rozmowę o pracy o czwartej, potem pewnie zostanę dokończyć projekty. Gdy tylko wyszła, zadzwoniłem do Sary. Jakub, powiedz mi, że nie dzwonisz z motelu, odebrała. Opowiedziałem jej o zdjęciu i o kłamstwie. Jakub, to jest dziwne, przyznała. Musisz z nią porozmawiać. Bezpośrednio. Jeśli znowu skłamie, będziesz wiedział. Emilia wróciła o jedenastej wieczorem. Wyglądała na zmęczoną, ale zadowoloną. Jak tam Dariusz? Zapytałem od niechcenia. Jej palce na klawiaturze laptopa zamarły na ułamek sekundy. Tak samo, irytujący. Wyciągnąłem telefon i pokazałem jej zdjęcie. Ktoś wrzucił to wczoraj. Byłaś w barze. Twarz Emilii wyrażała kolejno zaskoczenie, winę i w końcu rezygnację. Zamknęła laptopa. Jakub, mogę to wyjaśnić. Słucham. Dariusz nie był tam przypadkiem. To były jego urodziny. Cały zespół wyszedł świętować. Jego urodziny? Tak. I zanim zapytasz, tak, skłamałam, że jestem w biurze, ale nie z powodu, o którym myślisz. Dariusz wcale nie jest potworem, wyrzuciła z siebie. To świetny szef. Zespół go uwielbia. Poczułem, jak grunt usuwa mi się spod nóg. Więc dlaczego? Bo miałam wątpliwości co do nas, szepnęła. O nas, o wspólnym mieszkaniu, o ślubie. Bałam się. I kiedy mama zadzwoniła tamtego dnia, żaliłam się, że czuję się osaczona. Przez ciebie, przez wizję zaangażowania. Więc kiedy zniknąłem, nagle uznałaś, że jednak mnie chcesz? Nie. Kiedy zniknąłeś, zrozumiałam, że moje lęki były niczym w porównaniu z wizją utraty ciebie. Ale spanikowałam. Wyglądałeś na tak skrzywdzonego, że wymyśliłam historię o Dariuszu, żeby cię nie ranić jeszcze bardziej. Patrzyłem na nią z niedowierzaniem. Skłamała, żeby chronić moje uczucia, budując nasz powrót na kolejnym kłamstwie. Co jeszcze jest nieprawdą? Nic, Jakub. Przysięgam. To było jedyne kłamstwo. Kocham cię, ale panicznie boję się bliskości. Rozmawialiśmy do trzeciej rano.
O jej lękach, o rozwodzie jej rodziców, o tym, jak bardzo bała się, że miłość to pułapka. Jakub, rzucam pracę, oznajmiła nagle. Nie mogę tam zostać, wiedząc, jakie kłamstwa o Dariuszu wymyśliłam, żeby ratować naszą relację. Zrobiła to następnego dnia. Ale konsekwencje były fatalne. W nowym miejscu, o które się starała, Dariusz wystawił jej niejasne referencje, bo sam nie rozumiał, dlaczego tak nagle odeszła. Emilia nie dostała pracy. Potem kolejnej i kolejnej. Znalazłem ją płaczącą w sypialni, pośród sterty dokumentów. Nie dam rady, łkała. Zrujnowałam wszystko. Karierę, nas. Zatrułam to kłamstwami. Emilio, wyjdziemy z tego. Nie, Jakub. Nie widzisz? O tym właśnie mówiłam. Bojąc się zaangażowania, straciłam siebie. Nie ma zaufania, skoro ja kłamię, by cię chronić, a ty zakładasz najgorsze przy każdym moim słowie. Jesteśmy dla siebie toksyczni. Chciałem oponować, ale patrząc na nią, wiedziałem, że ma rację. Wyciągaliśmy z siebie to, co najgorsze, moją paranoję i jej lęk przed prawdą. Niektóre związki nie są historiami miłosnymi, lecz lekcjami, które trzeba odrobić. Wyprowadziła się w następny weekend. Bez kłótni, w smutnej ciszy. Pomogłem jej zapakować kartony. Dasz znać, jak znajdziesz pracę? Zapytałem na podjeździe. Skinęła głową. Jakub, chcę, żebyś wiedział jedno. Nigdy nie kłamałam w sprawie moich uczuć do ciebie. Nawet gdy kłamałam o Dariuszu, nawet gdy się bałam, to akurat było prawdziwe. Wiem, odparłem. Ja też cię kocham. Objechała, a ja stałem na podjeździe, patrząc na znikające światła jej samochodu. Dom natychmiast wydał się pusty, jakby w końcu odetchnął po zbyt długim wstrzymywaniu powietrza. Tak właśnie wyglądała prawda. Była czysta, szczera i druzgocąca.